A mama, co można zrobić z bursztynu? Bo ja na pewno chciałabym ci zrobić z tego jakiś piękny talizman.
Tak, biżuteria z bursztynu ma swój urok, ale widziałaś też pewnie piękne korale, jakie babcia kiedyś zrobiła na warsztatach kaszubskich. A co ważne, dostała za nie też wspaniałą bursztynową nagrodę.
A tak, bo bursztynu szuka się nie tylko nad morzem. Babcia znalazła je na polu na Kaszubach i mówiła mi, że komoda, w której je trzyma, też jest z bursztynu. Tyle, że w niczym nie przypomina tego, który właśnie znalazłam.
<laughs> Ano jo, widzisz, bursztyn ma ponad 200 barw, a po wyszlifowaniu wygląda zupełnie inaczej niż przed. Mamy wielkie szczęście, że babcia ma tyle skarbów.
No i pięknie, zabrali nam naszego kolegę. Teraz na pewno bez niego będziemy mieli pecha.
To już są narzędzia zabytkowe, które służą do obróbki. Ja może pokażę Wam te narzędzia. To jest taka piłka, przy pomocy której tniemy bursztyn. Dzisiaj już nie tniemy takimi narzędziami, ale 1500 lat temu to narzędzie tak wyglądało, bo to jest wierna kopia narzędzia, które znajduje się w muzeum. Słucham.
A nadal to przetnie bursztyn?
Słucham?
Nadal to przetnie bursztyn?
Nadal przetnie bursztyn. Chcesz zobaczyć? To zaraz ci pokażę. Wam wszystkim pokażę. Zobaczcie. Widzicie? Tnie.
Lecimy.
Słucham.
A pan tego używa?
Ja tylko tego używam, jak robię takie pokazy jak teraz. Bo do cięcia bursztynu u mnie służy inne narzędzie. Zaraz wam go pokażę. Utnę takim. Zaraz zobaczycie, jak to będzie krótko trwało. Już przecięte. Prawda, że szybko? Następne narzędzia to są wiertła różnego rodzaju. Zobaczcie, ile tych wierteł różnych jest. I tu jeszcze jedno. To są wiertła, które tutaj możemy zamontować, jeżeli mamy taką potrzebę. Nożyk do cięcia na przykład skóry, ale też i nożyczki.
które tną papier. Dzisiaj papieru wtedy nie było, ale była cienka skóra, były rośliny, które się podcinało. Te nożyczki lepiej działają niż współczesne nożyczki. Naprawdę dużo, dużo lepiej. Tu są specjalne pilniki, które służą do opiłowywania, do nadawania kształtu kawałkom bursztynu. No i podstawowe narzędzie, które tutaj się znajduje, to jest wiertarka. Wiertarka, przy pomocy której wykonujemy otwory. I teraz technika jest taka, że przy pomocy tego nożyka albo tego drugiego, gdzie ja go położyłem? Ten drugi. Ach, tutaj leży, nie zauważyłem. Dziękuję Ci bardzo. Tutaj robimy taki ślad. O. I już mamy wiertło zamontowane. To jest część wiertarki. Zaraz zobaczycie, jak ci panowie wiercili otwory tak dawno, dawno temu. Tutaj to zaznaczone miejsce i wiercimy. Kto chce powąchać, jak pachnie bursztyn? Czuć piękny zapach?
Mhm.
No, tak pachnie bursztyn obrabiany. Proszę bardzo. To nie jest takie proste przewiercenie otworu. Gdybyśmy tutaj wiertarkę zastosowali, to by było tylko bzyk i już byłby otwór gotowy. A tutaj nie, tutaj trzeba popracować troszeczkę. Aha, i teraz coś wam miałem opowiedzieć, a mianowicie, jeżeli ten pracownik, który wykonywał otwory i nie udało mu się tego otworu wykonać, bo bursztyn pękł, to co on robił, zaraz wam pokażę, to on te dwa kawałki rzucał obok stanowiska pracy. One się już do niczego nie nadawały, bo już był bursztyn pęknięty, trudno go było zaszlifować, żeby tego pęknięcia nie było widać. On po prostu, Morze Bałtyckie wyrzucało tego bursztynu bardzo dużo, a więc można było wziąć następny kawałek i następny kawałek próbować wiercić. I profesor Mazurowski, który znalazł te stanowiska obróbki bursztynu, znalazł takie nagromadzenia pękniętych kawałków bursztynu i on to traktował jak jedno stanowisko pracy.
Bo tam musiał siedzieć jeden pan, który wiercił ten bursztyn, prawda? I taki wiertacz dawał tym panom od obróbki kawałki bursztynu i w sumie tam się przeliczało, że tam było ich trzech czy czterech i to była podstawa określenia, ile było stanowisk pracy.
Dziś Gdańsk to światowa stolica bursztynu. Sercem stolicy jest wspaniałe, nowoczesne, multimedialne muzeum, w którym się znajdujemy. Organizujemy tutaj także co roku największe na świecie targi bursztynu Amberif i skupiamy w Gdańsku i w okolicy blisko 2000 firm, które produkują i eksportują biżuterię z bursztynem oraz przedmioty dekoracyjne do ponad 80 krajów na całym świecie. Współczesna biżuteria z bursztynem różni się od tradycyjnych wyrobów bursztynowych. Projektanci, studenci oraz indywidualni twórcy nie boją się łączyć bursztynu z różnorodnymi materiałami, tak bardzo oryginalnymi jak na przykład beton czy końskie włosie. Tradycyjna biżuteria z bursztynem opiera się tylko też na naszej specjalizacji, czyli połączeniu srebra z bursztynem.
Bursztyn to bardzo wdzięczny materiał, z którego powstaje nie tylko biżuteria. Powstawały od wieków już modele meblarskie, powstawały szkatuły, powstawały różnego rodzaju przedmioty użytkowe do zastosowania dziennego w domach, do gier, zabaw. Tu w Muzeum Bursztynu znajdują się przepiękne szachy. Zapraszamy Was, żebyście je obejrzeli. Oprócz tego bursztyn służył też, jeżeli chodzi o lecznictwo, wykorzystywany był do stosowania w różnego rodzaju miksturach. Współcześnie stosowany jest w kremach, w maściach. Stosowany jest również do wyrobu różnego rodzaju przedmiotów, od biżuterii po przedmioty użyteczności codziennej. Bardzo Was proszę, żebyście zwracali uwagę na to, jakie przedmioty kupujecie za bursztyn i zawsze zadajcie takie pytanie, czy to jest prawdziwy bursztyn, czy to jest prawdziwa skamieniała żywica, ponieważ czasami może się zdarzyć, że zabłąka się jakiś produkt, który wygląda na bursztyn, a tym bursztynem nie jest. Proście zatem o to, aby pokazano Wam certyfikat. Certyfikat to jest takie świadectwo, które pozwala stwierdzić, czy produkt, czy Produkująca ten produkt firma używa bursztynu bałtyckiego.
Bursztyn w mojej pracowni jest w pierwszej kolejności brany pod uwagę. Najpierw jest bursztyn, a potem do niego powstaje oprawa. Kupione bryłki bursztynowe są tak zaprojektowane, żeby bursztynu było jak najwięcej, a oprawy jak najmniej. Czasami w bursztynie spotykamy inkluzje, które są bardzo ciekawe. Mogą być to inkluzje roślinne albo zwierzęce, jakieś owady, muszki. I to wtedy jest brane bardzo mocno pod uwagę, jest odpowiednio oprawione, żeby było to widać. W naszej pracowni są stosowane oprawy, oprawiamy wszystko w srebro, ale również w złoto. Była taka kolekcja stworzona 4 lata temu i była to oprawa w złoto 18-karatowe, diamenty, rubiny i takie naturalne kamienie. W Gdańsku co roku powstaje trendbook i są pokazywane w trendbooku prace w takich nowoczesnych formach. Są to prace bursztynowe z wykorzystaniem bursztynu i różnych materiałów. Są to prace bardzo nowoczesne. Katalog ten tworzy Sławomir Fiałkowski z Gdańskiego ASP, czyli Akademii Sztuk Pięknych. No i ja się cieszę, że mogę brać udział w tym przedsięwzięciu. Moje Najpierw oszlifujemy wstępnie na papierze, takim grubym. Potem przejdziemy sobie na taką włókninę ścierającą i na samym końcu wypolerujemy to za pomocą pasty, żeby można było nadać błysk temu bursztynowi. To jest taka włóknina, która zdziera delikatnie, nadaje kształt. Można właśnie w różny sposób sobie ten bursztyn oszlifować. No i teraz już polerujemy taki bursztyn na sam koniec. I to już jest taka kwestia finiszowa. No i tak gotowy bursztyn idzie pod projekt i do tego bursztynu jest projektowana oprawa. Czasami zdarzają się rzeźby, że rzeźbimy w bursztynie i również to oprawiamy, ale jest to forma czysto naturalna, czyli w żaden sposób nie ingerujemy w bursztyn i w jego właściwości później.
Co bursztynowego można zobaczyć w Gdańsku?
Anioły. Biżuterię.
Meble.
Drzewo.
Ołtarz.
Gitarę.